Jeżeli życie jest nieszczęśliwe albo niewystarczająco szczęśliwe, nie warto go kontynuować. Nie wiem, czy jestem reprezentatywnym przypadkiem, ale w prowadzonych przeze mnie rozmowach, u moich adwersarzy naturalnie, tego typu przekonanie zaczyna prześwitywać coraz częściej i coraz intensywniej. Zazwyczaj pojawia się ono, kiedy dyskutujemy na temat aborcji, antynatalizmu czy eutanazji. Czasami, kiedy rozmawiam ze zwolennikiem liberalizacji prawa aborcyjnego, dochodzimy do takiego momentu, w którym stwierdzamy, że obiekt, który znajduje się w łonie matki, posiada pewien niezidentyfikowany status ontologiczny. Ja oczywiście obstaję za tym, że to jest człowiek, a ta osoba, z którą dyskutuję, przyparta do muru, no musi w końcu przyznać przynajmniej, że nie jesteśmy pewni co do tego, czym to jest. No więc w związku z tym ja mówię, że jeżeli tak do końca nie wiemy, to może lepiej na wszelki wypadek urodzić i nawet jeżeli tego dziecka się nie chce, na przykład oddać go do okna życia, prawda? Tego typu sposobem sto kilkadziesiąt nowonarodzonych dzieci ratuje swoje życie. No to może tego typu postępowanie byłoby racjonalniejsze i bardziej moralne, nawet uwzględniające naszą niepewność. No i w tym momencie mój adwersarz mówi, no ale co to dziecko będzie miało za życie? Trafi do domu dziecka, w jakich warunkach ono będzie żyło? Drugi przypadek to słynny antynatalizm. No, ideologia, która na szczęście nie rozpowszechnia się aż tak bardzo w naszym kraju, jakby mogła, ale część młodych osób, zazwyczaj doświadczających poważnych trudności i cierpień w swoim życiu, właśnie w wieku dojrzewania, no przychyla się ku niej, jako obserwując i doświadczając tego całego cierpienia, no i pojawia się u nich taka wątpliwość, że no być może powoływanie na świat kolejnego istnienia, kolejnego życia, no jest w jakiś sposób niemoralne czy nieetyczne, no bo powiększa tę pulę cierpień na świecie. No i wreszcie trzeci przypadek, no to eutanazja, temat już z każdej strony obrobiony, aż ciężko tutaj powtarzać argumenty jednej czy drugiej strony, bo wydaje się, że one zostały już po stokroć wyrażone. No ale i tutaj oczywiście pojawia się takie przekonanie, że jeżeli to życie jest niewystarczająco szczęśliwe, aktywne, no to w tym momencie może lepiej dać sobie spokój i z tym skończyć. Pojawiają się tutaj trzy zasadnicze trudności, o których chciałbym Państwu opowiedzieć. Bo we wszystkich tych trzech sytuacjach, o których powiedzieliśmy, jest to aksjologiczne założenie. Jeżeli życie ludzkie nie jest wystarczająco szczęśliwe, można je zakończyć. Albo w swoim własnym przypadku, jeżeli mówimy tutaj o jakimś samobójstwie, najlepiej z asystą, jeżeli nie możemy go sami dokonać, albo u innych, gdzie decydujemy za tych na przykład nienarodzonych, czy o zgrozo już gdzieś tam żyjących, czy wegetujących. Pierwsza trudność tego, w tym sposobie rozumowania dotyczy kwestii ciała i aparatu poznawczego. Otóż, proszę Państwa, nawet osoba, która mieni siebie nieszczęśliwą, albo osoba, którą my postrzegamy jako tą nieszczęśliwą, nawet te osoby wykazują pewne reakcje na zagrożenie, które przychodzi z zewnątrz, które świadczą o swego rodzaju pragnieniu przetrwania ich organizmu. Pragnienie zachowania swojego funkcjonowania, swoich czynności życiowych. Występuje pewna preferencja utrzymania tego stanu ponad zniszczenie, rozkład, śmierć czy unicestwienie. Zwykle słuchamy się sygnałów dochodzących z naszego ciała. I co ciekawe, bardzo często są one trafniejsze i rzadziej występują w nich błędy, aniżeli w naszej sferze poznawczej, którą wynosimy na piedestał w naszym takim codziennym myśleniu o człowieczeństwie. Czy niewzięcie pod uwagę tego pragnienia życia, które przejawia się w całym funkcjonowaniu naszego organizmu, nawet wśród osób nieszczęśliwych, które nie widzą nadziei, które przejawia się w rozmaitych odruchach unikania zagrożenia i tym podobnych, jest odpowiedzialne, biorąc pod uwagę, jak często myli się ten nasz aparat poznawczy? Przecież nasze poznanie rzeczywistości jest zniekształcane na co dzień. Nieustannie coś niewłaściwie oceniamy, nieustannie wyznajemy jakieś fałszywe przekonania, nieustannie w sposób niepraktyczny, niesłuszny, zakrzywiony interpretujemy sygnały dochodzące z rzeczywistości zewnętrznej. Natomiast ciało, proszę Państwa, w gruncie rzeczy, przynajmniej w porównaniu z, tą, z tym aparatem poznawczym, o którym mówimy, o tych, z tymi funk- wyższymi funkcjami poznawczymi, Ciało myli się stosunkowo rzadko. Oczywiście istnieje coś takiego jak omamy somatyczne, ale w porównaniu z tymi wszystkimi błędami i zniekształceniami poznawczymi występują takie zjawiska niezwykle rzadko i w gruncie rzeczy u nielicznej ilości osób. Komu więc ufać? Skoro na co dzień swojego ciała słuchamy i ufamy mu, no to w tym przypadku, wyjątkowym z jakiegoś powodu, zignorowanie tych sygnałów płynących z ciała i świadczących o pragnieniu życia, no wydaje się zupełnie nieracjonalne. No i w takim momencie pojawia się podejrzenie, że być może jest to spowodowane swego rodzaju zideologizowaniem, bo jeżeli czynimy tego typu wyjątek i to jeszcze powołując się na jakieś wartości, jak na przykład tam wolność wyboru i tak dalej, no to oznacza, że być może to zideologizowanie każe nam postępować zupełnie inaczej, aniżeli byśmy to robili w odniesieniu do wszystkich niemalże codziennych czynności, które wykonujemy, codziennych decyzji, które podejmujemy. Tak więc nie możemy zignorować w całej tej dyskusji dotyczących naszej własnej woli kontynuowania życia, a tym bardziej ocenie czy opiniowaniu wartości życia innych i uzasadnienia ich, jego kontynuowania nie możemy tych pragnień ciała pominąć. Ale to nie jest ostatnia kwestia. Druga to odmawianie sprawczości. Jeżeli żyjemy w świecie, w którym nieustannie słyszymy hasła w rodzaju sky is the limit, każdy jest kowalem własnego losu, no i nagle odmawiamy sprawczości temu dziecku, które narodzi się być może w trudnych warunkach, ale my już z góry założymy, że ono nie tyle nawet dojdzie do jakiegoś wielkiego sukcesu, wielkiego samospełnienia, ale odmawiamy mu nawet dojścia do momentu, w którym ono osiągnie zadowalający stan bytowania swojej egzystencji. Zadowalający, nawet nie jakiś wybitny. No to czy my w ogóle nie postępujemy <laughs> niezgodzie, w niezgodzie z jakimiś standardami, które wyznajemy na co dzień? No przecież jednak wierzymy, że człowiek może coś w swoim życiu zmienić, że może gdzieś dojść, że praca popłaca i cała masa tego typu przysłów, którymi na co dzień się posługujemy. No ale w tym jednym przypadku z jakiejś dziwnej przyczyny stwierdzamy, że dziecko wychowane w takich warunkach absolutnie nie będzie na tyle sprawcze, by te swoje warunki poprawić w przyszłości. No czy to znowu nie kieruje nas w stronę podejrzeń o jakąś właśnie ideologizację naszego spojrzenia?
No i wreszcie ostatnia kwestia. Czy sam pogląd, jakoby życie niewystarczająco szczęśliwe nie było warte przeżycia, nie rodzi pewnych określonych konsekwencji społecznych na przyszłość? Tu się oczywiście kłania tytuł wybitnej książki konserwatysty Richarda Weavera pod tytułem Idee mają konsekwencje. Swoją drogą bardzo zachęcam Państwa do przeczytania tej książki, nie pozostawania tylko na znajomości samego tytułu, ale sięgnięcia do samej książki, z jakiegoś antykwariatu, bo to jest absolutnie niezwykła pozycja. Więc idee mają konsekwencje. Proszę Państwa, mamy dwa podstawowe typy dystopii, które opowiadają o warunkach totalitarnych. Pierwszy typ to dystopie, w których ludzie żyjący w totalitaryzmach przyszłości są nieszczęśliwi. Czasem być może skrywają to swoje nieszczęście pod jakąś maską, ale wiemy doskonale, że ci bohaterowie i ci ludzie wewnętrznie się boją i najchętniej by stamtąd uciekli. No tutaj oczywiście możemy przywołać słynny rok osiemdziesiąty czwarty Orwella, ale na przykład też komiksową dystopię Aleksandra Chodorowskiego pod tytułem Inkal. Tam też mamy z czymś takim do czynienia. Ale jest też drugi typ. Dystopia, w której wszyscy są niezwykle uśmiechnięci i szczęśliwi. Żyją w nieustannym entuzjazmie, radości. No i tutaj przykładem takich dystopii jest oczywiście słynny Aldous Huxley, takiego Nowy Wspaniały Świat, ale na przykład również My Zamiatina. Proszę Państwa, która dystopia wydaje się Państwu straszliwsza? O sobie mogę powiedzieć, że pewien dodatkowy ładunek grozy totalitarnego świata przyszłości posiada właśnie ta jego wizja, gdzie wszyscy są uśmiechnięci, wszyscy są szczęśliwi. I to z trzech powodów. Po pierwsze, człowiek nieustannie radosny, nieustannie zadowolony, nieustannie uśmiechnięty, no wydaje się być jednak pozbawiony swojego człowieczeństwa. No przypomina takie uszczęśliwione zombie, jednowymiarowe, pozbawione dostępu do różnych wymiarów spektrum doświadczenia ludzkiego. I to jest ten pierwszy element grozy. Drugim jest takie pytanie. Ale co się właściwie stało z tymi nieszczęśliwymi? Czy oni zostali umieszczeni w jakimś rezerwacie? W jakimś getcie? Czy może zostali uprzednio wyeliminowani w ramach jakiejś szeroko zakrojonej, masowej akcji eugenicznej?
Taki przemysł śmierci dla tych, którzy mogą być nieszczęśliwi. No i wreszcie trzecia opcja. Być może ci, którzy wydają się szczęśliwi, są szczęśliwi dlatego, że zaćpano ich. Nie są sobą. W roku osiemdziesiątym czwartym próbowano zlikwidować neurologicznie orgazm, ponieważ był on niebezpieczeństwem dla władzy. Mówię oczywiście o książce, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty. Natomiast w innych podawało się nieustannie substancje, które stymulowały ośrodki przyjemności. Mamy tu do czynienia z ingerencją z zewnątrz, z niesamowicie posuniętą daleko kontrolą. Oczywiście ja nie mówię od razu o tym, że jeżeli zwycięży takie przekonanie w społeczeństwie, to ludzie zaczną eksterminować tych nieszczęśliwych, bo to by była przesada. Ale możliwe są jakieś rozwiązania pośrednie. No, na przykład rugowanie tych nieszczęśliwych jako nieprawomyślnych, dyskryminowanie tych nieszczęśliwych. To, to, że będą niemile widziani, nie będą traktowali na równi. Ci nieszczęśliwsi z faktu braku przeżywanego szczęścia i entuzjazmu, na przykład do panującego systemu, zostaną strąceni do jakiejś tam pozycji pariasów. Tego typu zagrożenie już jak najbardziej występuje. Tak więc jest też taki lęk związany z tym, co się stanie, jeżeli konsekwentnie pójdziemy w te właśnie przekonania, które na razie tylko prześwitują w argumentacji rozmaitych osób. Racjonalne rozprawienie się z takimi właśnie przekonaniami, które pojawiają się w naszym społeczeństwie coraz częściej, niestety będzie miało bardzo ograniczony zasięg. Ile osób tak naprawdę zagłębia się i wdraża w tego typu <laughs> racjonalne dyskusje, wymiany argumentów, powoływanie się na konsekwencje różnych idei. To jest bardzo niewielka liczba osób. Proszę Państwa, w związku z tym to, co ja teraz robię, posiada bardzo ograniczony zasięg, a problem w skali masowej można załatwić w zasadzie tylko <laughs> jednym sposobem. Powrotem do metafizyki. Powrotem do pewnego absolutu chrześcijańskiego i katolickiego, jako pewnej ostatecznej instancji rozstrzygającej te sprawy i rozstrzygającej o świętości życia, o postrzeganiu życia jakie, jako daru Bożego, którego nie jesteśmy w związku z jego pochodzeniem takimi zupełnymi aż do samych granic dysponentami, bo nie możemy tego daru odrzucić, nie możemy się mu sprzeciwić. Więc dopóki metafizyka nie powróci, nasz sposób przekonywania będzie miał bardzo ograniczone możliwości. Na tym powinniśmy pracować i myślę też, że dlatego rację miał Rod Dreher, twierdząc, że największym zagrożeniem dla dzisiejszego świata jest właśnie świecki, liberalny porządek. W tym momencie kończę swój wywód o wartości życia, ale nie kończę jeszcze audycji, dlatego że chciałem Państwa poinformować. Niektórzy z Państwa pewnie już o tym wiedzą, niektórzy mogli nie doczytać, no, że po już chyba dwóch i pół roku funkcjonowania kanału Radykalny Pasywista na YouTubie, no po raz pierwszy pojawiła się pewna trudność, której szczerze mówiąc spodziewałem się już dużo wcześniej, więc to, co się stało, i tak uważam za sukces pewien, że tak długo dotrwaliśmy, ale po raz pierwszy został usunięty przez jakiegoś pracownika YouTube'a film. Ostatni film, który został opublikowany kilka dni temu. Film został oczywiście <laughs> usunięty z paragrafu o mowie nienawiści, która jest, stoi w sprzeczności oczywiście z polityką i regulaminem społeczności YouTube'a. Usunięcie tego filmu było zupełnie absurdalne, dlatego że została wyrażona w nim raczej troska o pewną grupę społeczną, o jej zdrowie. Natomiast ta troska no, nie jest taką troską, jaką by, jakiej by oczekiwali sobie niektórzy reprezentanci polityczni tej grupy chronionej, jak to się na YouTubie i nie tylko zresztą nazywa. Oczywiście nie będzie to powstrzymywało mnie od mówienia dalej tego, co uważam za słuszne, więc uruchamiamy plan B. I proszę Państwa, od dzisiaj każdy materiał, który w jakiś sposób przy odpowiedniej dozie złej woli albo doktrynerstwa czy zideologizowania lewicowego mógłby zostać zinterpretowany jako swego rodzaju uderza- uderzenie w grupę chronioną, od dzisiaj tego typu materiały będą po prostu pojawiały się na innej platformie. Na platformie X, zwanej kiedyś Twitterem. Może Państwo kojarzą Twittera raczej z umieszczaniem krótkich tekstowych informacji, ale dla właściciela konta premium, którym ja oczywiście szczęśliwie jestem, została udostępniona opcja publikowania również filmów, nawet w takiej długości jak na YouTubie. Więc kiedy będę chciał opublikować coś, co teoretycznie mogłoby się nie zgadzać przy pewnej interpretacji z polityką YouTube'a, to po prostu nie będę tego tutaj zamieszczał, bowiem są kolejne ostrzeżenia, potem są blokady czasowe konta na YouTubie, więc chcę tego uniknąć. Będę po prostu Państwa informował zarówno w filmach, jak i na karcie społeczność, że coś nowego pojawiło się na Twitterze w tym przypadku. Będzie można obejrzeć to absolutnie bez żadnych rejestrowania się, bez spełnienia żadnych dodatkowych czynności. Będzie wystarczało kliknąć w link, który Państwu wrzucę. Więc tak obejdziemy, proszę Państwa, tę, nie chcę już tak mówić szumnie, jak większość takich kombatantów YouTube'owych, którzy tam strasznych męczenników zgrywają. Tu chodzi o jakąś straszną cenzurę, no ale jest to jakaś tam forma cenzury, moim zdaniem bardziej związana z utrzymaniem takiego, a nie innego wizerunku YouTube'a, co będzie dążyło do uzyskania większych zysków. Ale Twitter akurat ma inną politykę i w tym sensie jest bardziej wolnościowy. W związku z tym będę Państwa o tym informował. I w ten sposób zwyciężymy. Serdecznie Państwa zapraszam do subskrybowania kanału, do lajkowania, do udostępnienia, no i do wsparcia mojej działalności na serwisie Patronite. Link znajdą Państwo w opisie. Pozwala mi to funkcjonować, pozwala mi to produkować znacznie więcej materiałów na różnych platformach i popularyzować idee konserwatywne. Więc jeżeli Państwo chcą pomóc mojej działalności, zachęcam do wsparcia większą bądź mniejszą kwotą, w zależności od Państwa oczywiście chęci i możliwości. Dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego materiału i zapraszam na kolejną audycję, która już niebawem.